Bardzo serdecznie witam wszystkich na tegorocznych obchodach, oczywiście Krzęcińskiego Święta Wiatru. Dzień dobry! Kochani, ja nazywam się Aleksandra Zalewska-Stankiewicz i po raz pierwszy będę miała wielką przyjemność dla Państwa poprowadzić Krzęcińskie Święto Wiatru. A dzisiaj wiaterek taki troszeczkę nam wieje, więc wszystko się zgadza. Można powiedzieć, że to taka lekka bryza, chociaż jakbyśmy spojrzeli teraz na te flagi, to widać, że wiaterek jest i bardzo dobrze, bo by nam było tutaj za gorąco. Wydarzenie to nie tylko sama rozrywka, ale także promowanie odnawialnych źródeł energii. Co roku to święto odbywa się w czerwcu. Wybór daty nie jest przypadkowy. Ktoś wie, z czego wynika właśnie ten 14 dzień czerwca? Słuchajcie, idealnie byłoby, gdyby ta sobota przypadała 15 czerwca, ponieważ wtedy wypada Światowe Święto Wiatru. Ale to przecież wcale niedaleko, bo 15 jest jutro, dzisiaj mamy 14, więc możemy świętować. Motywem przewodnim imprezy oczywiście jest żywioł wiatru, który symbolicznie łączy wolność, ruch, energię, elementy ważne zarówno dla lokalnej społeczności, czyli dla wszystkich Państwa, jak i dla promocji regionu. Impreza ma na celu promowanie tych odnawialnych źródeł energii, zwłaszcza energetyki wiatrowej. Ale cel tego wydarzenia to przede wszystkim dobra zabawa. Kto przyszedł tutaj, żeby się dobrze bawić? A w tym roku organizatorzy zapewnili zabawę w rytmach włoskich, w rytmach kubańskich oraz w rytmach pop dance, czyli jak widzicie pełna różnorodność. Jeśli chodzi o organizatorów dzisiejszego wydarzenia, to bardzo chcielibyśmy ich przywitać i im podziękować. To pan wójt gminy Krzęcin, pan Bogdan Wojciech Brzustowicz, Którego serdecznie witamy, pan wójt jest z nami, oraz Gminne Centrum Kultury w Krzęcinie. Wielkie brawa dla organizatorów.
Po pierwsze, święto nasze nawiązuje do Światowego Dnia Wiatru. To pokazuje, że gmina ma związki z odnawialnymi źródłami energii. I przy okazji tej naszej dużej imprezy integracyjnej proponujemy także i edukację i pokazujemy znaczenie OZE dla bezpieczeństwa energetycznego, nie tylko naszej gminy. Oprócz tego zapewniamy wiele rozrywek, a więc jest część koncertowa, różne gwiazdy. No i przy tej okazji oczywiście różne stoiska, przy których można zjeść i miło spędzić czas na rozmowie i koncertach. Krzęcińskie Święto Wiatru to wydarzenie, które corocznie organizujemy dla mieszkańców gminy Krzęcin, ale przy tej okazji gościmy w Krzęcinie również gości z całego powiatu. Ale nie tylko, bo w tym roku mamy szczególnych gości. Dzisiaj przyjechali do nas nasi przyjaciele z gminy Skawina, z południa Polski. A więc wspólnie spędzamy czas na integracji, mamy okazję do wymiany doświadczeń, a przy okazji razem z mieszkańcami i wszystkimi gośćmi, którzy przyjechali do Krzęcina, do sceny amfiteatru w Krzęcińskiej Strefie Zieleni i Relaksu, dla nich zapewniamy różne rozrywki i atrakcje.
Piękny świat przemierzasz pomaleńku. Nagle stop, jakiś mur, groźny cień. Ach, to strach, to wielka góra lęku. Ale ty nie bój się, tylko wierz. Jeśli takich gór nie da się przeskoczyć, jeśli takich gór obejść nie da się, no to góry do góry, dziecięca wiara, może nie w morze, porzucać zaraz. Góry do góry, może nie może się doczekać na wielkie plum.
Gmina Krzęcin w Zachodniopomorskim ma wyjątkową nazwę i mieszkają w niej wyjątkowi ludzie. Zaprzyjaźniliśmy się dlatego, że w mojej gminie, gminie Skawina, ogromnej, dużej, przemysłowej, wspaniałej gminie Skawina jest sołectwo Krzęcin. I stąd poszukiwanie tego partnera jest przyjaźnie i jest bardzo fajnie. I chcę powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. W zeszłym roku pan wójt był u nas na uroczystym otwarciu dużego obiektu sportowego i występowało tam duo performance, które dzisiaj również przyjechało z Małopolski po to, żeby zaśpiewać i pokazać wyjątkowy koncert dla mieszkańców Krzęcina w Zachodniopomorskim. Na tym właśnie polega partnerstwo i przyjaźń, że wymieniamy się pomysłami, doświadczeniami, ale jednocześnie wspieramy się nawzajem właśnie, jak to zrobić, żeby było dobrze. I nie ukrywam, że chcę powiedzieć w tym miejscu wprost. Gratuluję mieszkańcom Krzęcina, bo to, co osiągnęli dzięki samorządowi w ciągu ostatnich 30 lat, to wielki skok naprzód. Gmina jest fajna, gmina się rozwija, gmina naprawdę ma co zaoferować swoim mieszkańcom, ale również gościom. Gratuluję panu wójtowi, gratuluję mieszkańcom. Wszystkiego dobrego.
My często odwiedzamy sołectwo Krzęcin, przy okazji także gminę Skawina. Mieszkańcy tego sołectwa i tej gminy także nas odwiedzają. Niedługo tu w Krzęcinie na tym samym stadionie odbędzie się turniej piłkarski, na który przybędą piłkarze z sołectwa Krzęcin, rywalizując o Puchar Wójta w turnieju piłkarskim. Także przyjedzie wraz z piłkarzami sołtys sołectwa Krzęcin. Dzisiaj Norbert, burmistrz, przyjechał wraz z małżonką. Jest tutaj również druga wiceburmistrz gminy Skawina z małżonkiem. Jest jeden z radnych Rady Gminy Skawina. Także cieszymy się, że możemy wymieniać się różnymi doświadczeniami. Pokazywaliśmy tutaj te ostatnie inwestycje, które zostały zrealizowane przez gminę Krzęcin. Pokazaliśmy też pod kątem dzisiejszego wydarzenia wiatraki, które są takim symbolem rozpoznawczym dla naszej gminy. No i porównujemy tutaj nasze gminy, nasze doświadczenia.
Już umawiamy się na kolejną współpracę w ramach spółdzielni energetycznej, więc naprawdę jest co robić w ramach samorządu.
Dokładnie, dokładnie. Także bardzo się cieszymy, że możemy razem z mieszkańcami i przyjaciółmi naszymi dzisiaj wspólnie spędzić czas.
Słońce centrum jasno śni, grzeje nas od wielu dni. Planety wokół krążą w krąg. Zaśpiewajmy razem ten wesoły song.
Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, Jowisz, Saturn, Uran, czas. Neptun kończy wielki tan. Tańczą planety, zapraszamy was. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie wstanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zaśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi.
Moja wina, ja wiem, moja wina, ja wiem, moja wina, że kochać go chcę. Moja wina jest w tym, że pobiegłam co sił na spotkanie tych radosnych dni. Moja wina jest w tym, że pobiegłam co sił na spotkanie tych radosnych dni. Szeptał czule co dnia, obiecywał oj i przysięgał, że kocha jak nikt. A ja wierzyłam w to, co przyrzekał mi wciąż i mówiłam, że on tylko on. A ja wierzyłam w to, co przyrzekał mi wciąż i mówiłam, że on tylko on. Mamo moja, ty wiesz, jaki żal w sercu jest, gdy dziewczyna pokocha bez słów. Nocą, gdy wieje wiatr, słychać szept młodych par, wiatry tulą kochanków do snu. Nocą, gdy wieje wiatr, słychać szept młodych par, wiatry tulą kochanków do snu.
Komisja na scenie, witamy serdecznie. To ja jeszcze raz przedstawię: Karolina Tuka, Kinga Gan, Izabela Cichowska. Wybór zapewne trudny był.
Zapewne trudny. Chciałybyśmy tylko powiedzieć, że wszystkie prace były bardzo ciekawe. Uczestnicy konkursu wykorzystali bardzo różnorodne materiały ekologiczne i cieszymy się, że akurat było ich aż tyle. Wybór był ciężki, ale już możemy ogłosić, że w kategorii pierwszej, przedszkole, pierwsze miejsce zdobyła Martyna Musiał. Serdecznie zapraszamy. A teraz czas na drugą kategorię, uczniowie klas 1-3 szkoły podstawowej. I tutaj byłyśmy prawie zgodne. Pierwsze miejsce zdobywa Wiktoria Nowak. A teraz kategoria trzecia, uczniowie klas czwartej, szóstej klasy szkoły podstawowej. Pierwsze miejsce zdobywa Wojciech Kowalski. Zapraszamy Wojtka do nas.
Chyba nie ma Wojtka. Jeżeli Wojtek jest gdzieś dalej, to my oczywiście poczekamy, ale możemy kontynuować, tak.
I czwarta kategoria, uczniowie klasy siódmej, ósmej szkoły podstawowej. Pierwsze miejsce zajęła Lena Kozłowska.
Gratulujemy Lenie.
Ostatnia kategoria, kategoria szósta, niepełnosprawni intelektualnie. I pierwsze miejsce zajmuje Grzegorz Pokojowczyk. Zapraszamy!
Zapraszamy Grzegorza. No właśnie liczyłam, że chociaż jeszcze jedna osoba będzie i Grzegorz jest z nami. Super, gratulujemy, zapraszamy.
Ten dziwny kwiat, sekret mój dobrze zna. Raz kocham na wiele lat. Oczami znów spojrzymy zakochani na cały świat. I nie wie nikt, dla kogo zakwitniemy, ja i ten kwiat. Mój sekret zna biały kwiat. Mój sekret zna biały kwiat. Mój sekret zna biały kwiat.
La temperatura caliente, gotas de sudor en la frente, rumba buena, rumba caliente, de igual manera que le den cumbia a la gente, que eso es suficiente, dale DJ por la de repente, que le den cumbia a la gente, pa' que suba diente, pa' que Lo bailen como pariente, que le den cumbia a la gente. Y un poquito de aguardiente pa' sacar la carga de la mente. Que le den cumbia a la gente. Qué rico se siente cuando lo mueve, lo mueve. Y esto es para que disfrute y para que lo goce. Los discretos saliendo del closet. Rumba pa' que mueva, rumba pa' que goce. Que lo bailen despacito, mira desde el closet. Baila despacito, pero sin evitar roce. Rumba que es rica pa' que tú la desconoces. Yo sé que esto es rumba buena y que te encanta como suena. Mira, mira, para ver si lo conoces. Que le den cumbia a la gente, que eso es suficiente. DJ, dale por la de repente. Que le den cumbia a la gente. Un poquito de aguardiente pa' sacar la carga de la mente. Que le den cumbia a la gente. Hasta el otro continente, que me lo baile como pariente. Que le den cumbia a la gente. Qué rico se siente cuando lo mueve, lo mueve. Temperatura caliente, gotas de sudor en la frente, pa' buena rumba caliente, de igual manera que le den cumbia a la gente, aguardiente pa' sacar la carga de la mente. Que le den cumbia a la gente, y un poquito de aguardiente, mira qué rico esto se siente. Que le den cumbia a la gente, hasta el otro continente, que me lo bailen como pariente. Que le den cumbia a la gente. Ay, qué rico se siente cuando lo mueva, lo mueva. Que le den cumbia a la gente y un poquito de aguardiente pa' sacar la carga de la mente. Que le den cumbia a la gente hasta el otro continente, que me lo bailen como pariente. Que le den cumbia a la gente y un poquito de aguardiente.
Słuchajcie piosenki, kochani, o pierwszej kobiecie w Hiszpanii, co sławę zdobyła szparą, walcząc jako matador. No co, posłuchaj kobieto, pero, na co ci to, pero, na co ci to?
Jak pierwsza kobieta w Hiszpanii i co walczy tak dzielnie z bykami, a inni toreadorzy po prostu zazdrości są chorzy.
Samba!
Samba! Daleka jest droga do Rio, daleka jest droga do Rio. Przez lasy i góry, dziękując natury, adios amigos, adios. Przez lasy i góry, dziękując natury, adios amigos, adios. A tu karnawał i bal do rana, niestety nie do wszystkich, bo naszą podróż ruszyć to, a przede wszystkim dobra zabawa. Więc usiądź z boku i słuchaj, jak brzmi Copacabana. Amor, amor, amor. Lasciate ti, lasciatemi la speranza. Amor, amor, amor. Lasciate ti, lasciatemi Copacabana. Można przez życie samotnie się tlić i nie narzekać na los. Można mieć serce wciąż zimne jak lód, lecz karą jest samotna noc. La la bamba, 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 la la bamba. 1, 2, 1, 2. Danzando lambado, danzando lambado, danzando lambado, danzando lambada, danzando lambado, danzando lambado, danzando lambado, danzando lambada, danzando lambado, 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 lambada, danzando lambado, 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 lambada. Go, go, ale, ale, ale. Go, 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 ale, ale, ale. Go, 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 Ale, ale, ale. Go, go, go. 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 Ale, ale, ale. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. I ostatni! Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera.
Spróbujcie się odwrócić i zobaczcie, co tam się dzieje! No mamy już balon. Balon do nas przyleciał.
Na pewno to znacie. Zaśpiewajcie ze mną. Mój kochany, mój jedyny, gdzie ciebie szukać mam? Dałeś mi szalone chwile, tak dobrze było nam. Piękne oczy twe, czarne aż po brzeg, zdobywały mnie. Skradłeś serce i zostawiłeś mi tylko słowa te. Aj, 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 w twoich oczach widzę raj. Aj, aj, w sercu mi graj. Aj, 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 co masz w sobie, to mi daj. Aj, aj, jeszcze mi graj. Aj, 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 w twoich oczach widzę raj. Aj, aj, w sercu mi graj. Aj, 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 co masz w sobie, to mi daj. Aj, aj, jeszcze mi graj. Jeszcze jeden raz zakochaj się we mnie. Jeszcze jeden raz, tak ciebie mi brak. Jeszcze jeden raz, aż znowu wypełnię cały twój świat, cały twój świat. Jeszcze jeden raz zakochaj się we mnie. Jeszcze jeden raz, tak ciebie mi brak. Jeszcze jeden raz, aż znowu wypełnię cały twój świat, cały twój świat.
Okej, wszyscy razem. Raz, dwa, trzy, let's go! Siadam w metę, a jedyna. Mam na piersi krokodyla. Raz, raz. Na myj ręce, rolling błyszczy. Każda laska dziś zapisze. Do klubu wchodzę, bez kolejki. Bramkarzom płacę cześć i dzięki. Przyjmuję dozę, parkiet skanuje, a tam mnie już ktoś obserwuje. Lecimy! Ona czuje, że mnie piją. Wystroiła się jak piją. Patrzy na mnie i zabiją. Wyczuła we mnie piją. To jest tak zajarane, że się żygać chce. Może chcecie wykitować, ja raczej nie. Przyjechali gliniarze, nie otwieraj drzwi. Dawaj głośniej muzykę, zagłuszymy ich. Nie ma przebacz, bracie, jeśli chodzi o kasę. Jestem dobroduszny, ale tylko czasem. Musisz sadzić tu, bo jutro termin minie. Więc nie ściemniaj nic, bo po prostu zginiesz. Łapki w górę! I uwaga! Cały Krzęcin robi bania, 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 bania. Nie słyszę, bania, bania. Wszyscy bania, bania. Lecimy! Bania u cygana, bania u cygana, bania u cygana do rana. Bania u cygana, bania u cygana, bania u cygana do rana.